Tegoroczne obchody Dni Rodziny w Barcianach odbyły się inaczej niż dotychczas. Mieszkańcy Barcian doczekali się nowego miejsca spotkań wraz z amfiteatrem, na którym będą odbywały się wszelkie uroczystości i imprezy gminne.
To jest debiut na tej scenie, chociaż ta scena jest jeszcze niewykończona, ale cieszymy się, że już jest w takim stanie. W razie deszczu możemy się schronić, także to jest nasz dzisiaj pierwszy taki występ.
Zabawy dla najmłodszych zapewniła grupa Klaun Bazyli Skarpetka i Przyjaciele. Były gry, tańce, konkursy i inne niespodzianki. Dużą atrakcją była obecność strażaków, a szczególnie przejażdżka wozem bojowym. Nie zabrakło także lubianych przez dzieci malunków na twarzach.
Dzieci najbardziej lubią pieski, motylki, dziewczynki szczególnie motylki, chłopacy jakichś Spidermanów albo jakieś postacie z różnych bajek.
A jakie atrakcje tutaj są najfajniejsze?
Zjeżdżalnia i klauni, jak robią miecze i różne zwierzątka.
Takie atrakcje bardzo edukacyjnie wychowują tak dzieci, nie? Bardziej zbliżają do siebie. Nie?
Ciekawość wzbudzali szczudlarze, uczestnicy warsztatów Trzy Żywioły, którzy chodzili po placu i obdarowywali dzieci cukierkami.
Chodzimy na szczudłach, rozdajemy cukierki. Ogólnie zabawiamy.
A proszę mi powiedzieć, czy to jest trudne? Chodzenie na takich szczudłach?
No jak się człowiek nauczy, jakoś tak szybko nawet mi poszło, ale są osoby, które no, mają problemy z tym.
Nie? Słuchajcie, no przecież nie postawimy dzieci przeciwko strażakom.
Właśnie barciańskim dzieciaczkom wygrać, o!
Chodźcie, chodźcie!
Jeszcze poczekajcie, strażacy, no halo!
No chłopaki, no przecież wiecie, że dzieci muszą... To co?
Chyba możemy zaczynać.
Uwaga, moi kochani, na głos klaunetki kropki zaczynamy.
Uwaga! Start!
Jeszcze raz! Remis! Jeszcze raz, jeszcze raz, uwaga, teraz! Dzieci, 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 dzieci!
No dzieci, jak jeżeli mają trampoliny i zjeżdżalnie, no to chyba to jest największa atrakcja. Tam to ich interesuje dopiero potem.
Fajnie.
A co jest fajnego?
Trampoliny, zjeżdżalnie.
A jakie prezenty dzisiaj dostałyście?
Ubrania, słodycze.
Co jeszcze? A ty?
Koszulkę i słodycze.
A ty?
Pieniądze.
Nie zabrakło muzycznych akcentów. Wystąpiły grupy Timor, Duo, Basibabki oraz bębniarze. Koncert zagrał zespół UKRYTA STRONA MIASTA.
Młodzież, dzieci z Barcian uczestniczyły w warsztatach z projektu Trzy Żywioły. Były to dwa pełne weekendy, czyli piątek, sobota, niedziela. Przez całe dnie spędzały tutaj swój wolny czas, uczyły się chodzić na szczudłach, tańca z ogniem i nauki gry na bębnach. Jestem bardzo pozytywnie zakręcona tym tematem, ponieważ i zaskoczona, bo frekwencja przeszła moje najśmielsze oczekiwania. Na początku było ciężko, 8 osób się zapisało, na siłę ściągałyśmy, a teraz dzieci pytają się, kiedy będą następne warsztaty, czy będą następne warsztaty, tak więc jeszcze dzisiaj o 21:30 mamy pierwszy pokaz tańca w wykonaniu dzieci i młodzieży z Barcian, które uczestniczyły właśnie w tych warsztatach.
Finałem dnia był pokaz ogniowy prezentowany przez uczestników warsztatów Trzy Żywioły. Organizatorem imprezy był Gminny Ośrodek Kultury w Barcianach.